Maciek going crazy.
Jakie życie, taki rap. Opisuję, co przeżywam. Najpierw zaliczyłem dach. Niezniszczalny jak Watykan. Wiesz, że pracuję tu cały czas. Zamiast etatu siedzę w tych rymach. A to, że mało lat, chcę się rozwijać, jest wielkim problemem, no kurwa. Ja chciałbym się wyrwać z podwórka, chociaż wiele się tu nauczyłem. Że typ typowi jest nierówny, zasady wrzucałem do kubła. To wszystko to jebana trutka. Zwiedzałem bloki, meliny i szopy. Ktoś się tu powiesił, my jaramy topy. To pojebane, więc zakrywaj oczy. Już na mnie nie działa, że sobie coś psioczysz. Piszę te teksty z wyboru, a biję z nich pełno zajawy bez kręcenia fałszywych wersów. Bo po co mam kłamać na traku, jak reszta tych klaunów? Nie widzę w tym żadnego sensu. Żadnego sensu, czekałem na to tak bardzo długo. Już naprawdę nie wiem, co łączy mnie z muzą. Chciałem się za to pomodlić, szkoda, że nie mam do kogo. Pomóc się za moich ludzi, oni mi zawsze pomogą. Czekałem na to tak bardzo długo, już naprawdę nie wiem, co łączy mnie z muzą. Chciałem się za to pomodlić, szkoda, że nie mam do kogo. Wersy spisane na kartce, spełniam marzenia, o których nawijam. To miasto kopalnia talentów, co drugi kopie, gdy bierzesz od życia. Mam w plecaku trochę sprzętu, odkładam na później jak pani Marysia. Na morze rapu jadę z wędką, rzucę wam haczyk, możecie połykać. Wersy spisane na kartce, spełniam marzenia, o których nawijam. To miasto kopalnia talentów, co drugi kopie, gdy bierzesz od życia. Mam w plecaku trochę sprzętu, odkładam na później jak pani Marysia. Na morze rapu jadę z wędką, rzucę wam haczyk, możecie połykać. Mam debiut na scenie za sobą, mam 14 lat i śpiewam tam koncert. Z tym ziomem mi już nie po drodze, dziś wbijam w to chuj, ale było konkret. To było preludium do czegoś większego. Patrzysz się na mnie, a ja wiem dlaczego. Mam tak dużo stylu, wyjebane ego. Pociąg ci odjechał, pojebałeś peron. Wszystkie oczy na mnie, choć tak nie wypada. Ty nie masz na szlugi, jak po blokach latasz. Po kątach rozjebani, szkoda mi chwil tracić na nich. Mógłbym was wszystkich spalić, tak jak jaram se kanabis. Pozbijali wszystkie pionki, króla i tak muszą zabić. Nigdy nie byłem spokojny, wkurwienie leci na traki. Kłamstwa użyte jak klucze, dlatego zmieniłem zamki. Musiałem wjechać na kurwie, żeby zrodzić waszą zawiść.